Przyjęło się, że kobiety, które bizneswoman, bo tak można powiedzieć, mimo że to fundacja, są takie silne, takie nieprzystępne. Niektórzy mówią, że są despotyczne, że są nawet narcystyczne. Prowadzi działalność, jakie cechy powinna mieć? Czy taka musi być? Czy faktycznie takie są kobiety, które wygrywają w tym biznesie?
Nie sądzę, żeby tak musiałoby i o moje podejście do różnych rzeczy fundacja bardzo je zmieniła. Fundacja sprawiła, że na pewno wzmocniła mnie. Można powiedzieć o tym, że na pewno dzięki fundacji stałam się silniejszą kobietą. Czy despotyczną, czy taką, która musi mieć silny charakter. Nie określałabym siebie jako osobę o silnym charakterze jeszcze powiedzmy te 10 lat temu, bo zawsze się uważałam, że za osobę bardziej kruchą, bardziej delikatną, bardziej taką wrażliwą. Poprzez te 7 lat istnienia fundacji dużo się zmieniło i na pewno takich pozytywnych rzeczy w sobie można